Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Edyta Górniak zostanie mamą po raz drugi? Edyta Górniak zostanie mamą po raz drugi. Edyta Górniak niedawno skończyła 45 lat. Z okazji urodzin podzieliła się swoim marzeniem. Okazuje się, kreskę E? Chciałaby zostać mamą po raz drugi. Czy jej się uda? Edyta Górniak niedawno obchodzi 45 urodziny. W mediach społecznościowych dzikowa baza wszystko aniołom, Bogu, przyjaciołom, fanom oraz rodzicom. Na szczero zdoby psity kreska syn wokalistki. Na profilu na Instagramie we wzruszających słowach pisa po swojej mamie. Jestem najwa kreska niż osob w całym wszechświecie. Nie mógł sobie nawet wyobrazić lepszej matki od ciebie. Zawsze się o mnie troszczysz. Zawsze mi pomagasz. Zawsze mnie pocieszasz. Od zawsze kochasz mnie tak samo jak ja ciebie. Po prostu zawsze jestem obok. Dziękuję, napisał. Opublikował tę kreska fotka artystki z dnia jej urodzin. Jego słowa poruszy by internautów. Jak to zrobi, kreska E by tak wychowa dziecko? Szok. Niesamowite. Gratulacje.
Taki syn to skarb, stwierdziła jedna z komentujących. Rzeczywiście, wydaje się, kreska E Górniak ma doskonałe relacje ze swoim synem. Ze Lana wynika, kreska E jest fantastyczną mam. Edi chyba sama to czuje, bo z okazji urodzin zdecydowała się na niesamowite wyznanie. Zapytana w party o to, czego sobie kreska życzy, odpowiedziała, pięknego rozwoju mojego syna, nowych wyzwań zawodowych i podróż kreska Y do Nowej Zelandii. Ale najbardziej chciałabym po raz drugi zostać mam. Mylić się, kreska E jest jeszcze na to szansa.